Cisza! Okej. Ty cały czas szczekasz, więc nazwę cię... Zamknij się. Ty jesteś bardzo grzeczna, więc nazwę cię... Kultura. Kultura! Ty poczekasz tutaj, a ja zamknij się, wejdę do środka.
O, cóż za piękny piesek. Jak się wabi?
Zamknij się.
A gdzieś pańska kultura?
Przed drzwiami. Cisza! Okej. Ty cały czas szczekasz, więc nazwę cię... Zamknij się. Ty jesteś bardzo grzeczna, więc nazwę cię... Kultura. Kultura! Ty poczekasz tutaj, a ja zamknij się, wejdę do środka.
O, cóż za piękny piesek. Jak się wabi?
Zamknij się.
A gdzieś pańska kultura?